Witamy serdecznie. Marzysz o tym, by mężczyzna zaczął za tobą tęsknić. Nawet nie zdając sobie z tego sprawy, kluczem do tego jest subtelna, a zarazem niezwykle skuteczna gra odwróconą psychologią. Zamiast sięgać po typowe, łatwe do przewidzenia metody, warto zaskoczyć go czymś zupełnie innym, nieoczywistym podejściem, które wzbudzi w nim ciekawość i sprawi, że będzie coraz mocniej czuł twoją obecność, nawet wtedy, gdy cię nie będzie obok. Ten przewodnik to twoje zaproszenie do świata kobiecej tajemnicy i delikatnego wpływu. Odkryjesz tu osiem sprawdzonych strategii, które pomogą ci stworzyć wokół siebie aurę przyciągania, taką, która go zaintryguje i poruszy coś głęboko w nim, czego sam nie będzie potrafił nazwać. Jesteś gotowa poznać te sekrety? W takim razie zaczynajmy! Numer jeden. Daj mu przestrzeń, ale bez tłumaczeń i zbędnych słów. Choć na pierwszy rzut oka może się to wydawać nieintuicyjne, jedną z najskuteczniejszych metod, by sprawić, że mężczyzna zacznie za tobą tęsknić, jest subtelne wycofanie się, bez zapowiedzi, bez potrzeby wyjaśnień. Gdy on przyzwyczajony jest do ciągłej bliskości i przewidywalnego kontaktu, właśnie wtedy najlepiej działa psychologia niespodziewanego dystansu. Zamiast tłumaczyć swoją nieobecność lub być stale dostępna, pozwól, by to on poczuł, że coś się zmieniło. Ludzie naturalnie pragną tego, co nagle staje się nieuchwytne. I właśnie to uczucie możesz wzbudzić, nie mówiąc ani słowa. Zaskocz go tym, że nie jesteś już nos na zawołanie. To sprawi, że jego myśli zaczną krążyć wokół ciebie, bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Twoje nowe, nieoczywiste zachowanie sprawi, że zacznie się zastanawiać, czy czegoś mu brakuje, czy coś się zmieniło, czy to ty się zmieniłaś. I zanim zdąży znaleźć odpowiedź, w jego wnętrzu obudzi się potrzeba ponownego zbliżenia. Warto jednak po- podkreślić, nie chodzi o to, by sztucznie tworzyć dystans czy go ignorować. Chodzi o coś głębszego, o powrót do siebie. Zajmij się tym, co sprawia ci przyjemność. Spotkaj się z przyjaciółmi, wróć do hobby, celebruj chwilę tylko dla siebie. Gdy on zobaczy, że potrafisz być szczęśliwa bez jego stałej obecności, zrozumie, jak wyjątkowa jesteś i zapragnie znów być częścią twojego świata. Nie bez powodu mówi się, że dopiero brak uświadamia nam wartość tego, co było codziennością. Jeśli jesteś ciągle dostępna, on nie ma szansy poczuć pustki. Dlatego właśnie drobne wycofanie się działa jak lustro. Pozwala mu zobaczyć, jak bardzo ceni twoją obecność. Twój śmiech, energia, troska.
Wszystko to nabiera znaczenia dopiero wtedy, gdy przez chwilę tego zabraknie. Kluczem jest wprowadzenie nuty tajemnicy i odrobiny nieprzewidywalności. Nie mów mu dokładnie, co robisz i dlaczego jesteś zajęta. Pozwól, by sam się domyślał. Ta lekka niepewność sprawi, że zacznie się tobą jeszcze bardziej interesować. Podsumowując, stwórz przestrzeń, ale w sposób naturalny, niewymuszony. Skup się na sobie, ciesz się własnym życiem i nie bój się lekkiego dystansu. Im mniej będziesz tłumaczyć, tym więcej on zacznie się zastanawiać, a w tym właśnie momencie zacznie za tobą tęsknić. Kochani widzowie, nasza mała społeczność dąży do osiągnięcia magicznej liczby tysiąc subskrybentów. Będziemy bardzo wdzięczni za wasze wsparcie poprzez subskrypcję naszego kanału i z całego serca dziękujemy za każdy gest. Razem mamy szansę na rozwój. Życzymy miłego oglądania. Numer dwa. Okazuj zainteresowanie, ale z wyczuciem i umiarem. Zaintrygowany mężczyzna, który dostrzega, że jest dla ciebie ważny, z pewnością poczuje się doceniony. Jednak gdy zalewasz go zbyt dużą ilością uwagi, komplementów i ciągłej obecności, to, co początkowo było dla niego wyjątkowe, może szybko stać się codziennością. W efekcie zaczyna traktować twoje zaangażowanie jako coś oczywistego, a to sprawia, że magia zaczyna słabnąć. Kluczem jest subtelna równowaga. Pokaż mu, że ci zależy, ale nie rób z tego otwartej deklaracji w każdej chwili. Wystarczy odrobina troski, gestów czy słów. Nie musisz być cały czas dostępna ani natychmiast odpowiadać na każdą wiadomość. Zamiast nieustannie go adorować, wyślij czasem krótką, ciepłą wiadomość i zniknij. Zamiast każdego dnia zasypywać go pochwałami, doceniaj go od czasu do czasu. Niech poczuje, że twoje słowa mają wagę. Mężczyźni, często nieświadomie, lepiej reagują na kobiety, które potrafią budować pewne napięcie. Jeśli coś wydaje się zbyt łatwe do zdobycia, traci swój urok. To nie znaczy, że powinnaś udawać obojętność czy grać na siłę. Chodzi raczej o wprowadzenie nuty nieprzewidywalności, dzięki której będzie musiał włożyć wysiłek, by zdobyć twoją uwagę. Z psychologicznego punktu widzenia najbardziej przyciągają nas rzeczy, których nie jesteśmy do końca pewni. To właśnie tajemnica pobudza wyobraźnię. Dlatego warto czasem się wycofać, by pozwolić mu zatęsknić. To właśnie wtedy, gdy zacznie się zastanawiać, czy nadal ci się podoba, zacznie szukać kontaktu i podejmie inicjatywę. Ciekawym trikiem może być również umiejętne skracanie rozmów, nawet jeśli są bardzo interesujące. Zakończ je wtedy, gdy on chciałby jeszcze kontynuować, zostawiając w nim niedosyt. Powiedz z uśmiechem: muszę już lecieć, ale nadrobimy później. I zostaw go z myślami. To właśnie ten niedosyt działa jak magnes. Równie ważne jest, by nie odpisywać mu zawsze od razu. Gdy jesteś natychmiast dostępna, nie ma on szansy zatęsknić. Nie ignoruj go specjalnie, ale też nie rezygnuj z siebie. Pokaż, że masz swoje sprawy, obowiązki, pasje, że twoje życie nie kręci się wyłącznie wokół niego. Najważniejsze, Zachowaj autentyczność. To nie teatr, nie manipulacja. To troska o własne granice i priorytety. Gdy on zobaczy, że jesteś niezależna, spełniona i nie potrzebujesz jego ciągłej uwagi, poczuje, że twoje zainteresowanie jest czymś wyjątkowym, czymś, o co warto zabiegać. Podsumowując, pokazuj mu, że ci zależy, ale nie dawaj wszystkiego od razu. Zachowaj nutę tajemnicy, spraw, by nie był pewien, na ile zdobył twoje serce. To właśnie ta delikatna gra pomiędzy bliskością a dystansem sprawi, że zacznie tęsknić bardziej niż myślisz. Numer trzy. Zachowaj aurę tajemnicy, ale pozostań sobą. To, co nie do końca zrozumiałe, często fascynuje najbardziej. Kiedy wokół kobiety unosi się delikatna mgiełka niedopowiedzeń, staje się ona dla mężczyzny intrygującą zagadką. W momencie, gdy wszystko o tobie staje się jasne i przewidywalne, magia pryska, a jego zainteresowanie może powoli przygasać. Dlatego tak ważne jest, by w twoim zachowaniu pojawiła się nuta nieoczywistości. Nie chodzi o udawanie, wręcz przeciwnie. To autentyczność przeplatana elementem zaskoczenia sprawia, że on wciąż chce cię poznawać na nowo. Nie musisz od razu opowiadać całej historii swojego życia, ani zdradzać każdego szczegółu codzienności. Czasami wystarczy odpowiedzieć na pytanie w nieco zawoalowany sposób, z uśmiechem, z przymrużeniem oka. Gdy zapyta, co dzisiaj robiłaś, możesz rzucić: oj, dzień pełen niespodzianek, może kiedyś ci opowiem. Takie subtelne niedopowiedzenia sprawią, że jego myśli będą krążyć wokół ciebie jeszcze długo po zakończeniu rozmowy. Mężczyźni, podobnie jak dzieci, kochają odkrywać, a to, co już całkowicie odkryte, szybko przestaje być ekscytujące. Dziel się sobą powoli, pozwól mu poznawać cię warstwa po warstwie. Niech każda rozmowa przynosi mu nową informację, nową opowieść, inny fragment twojego świata. Gdy poczuje, że nie zna cię jeszcze w pełni, będzie chciał zbliżyć się bardziej i to właśnie wtedy zacznie za tobą tęsknić, nawet jeśli sam jeszcze tego nie zrozumie. By zachować ten efekt, warto prowadzić życie pełne pasji i różnorodności. Niech twój świat tętni własnym rytmem, spotkania z przyjaciółmi, ciekawe książki, małe wypady, ambitne cele. Kiedy on zobaczy, że nie jesteś skoncentrowana tylko na nim, ale że jesteś kobietą z własną energią i wizją, poczuje się zaintrygowany. Twoja niezależność będzie dla niego pociągająca, a twoje życie nieustannie warte odkrywania. W rozmowach nie musisz zawsze odpowiadać wprost. Gdy zapyta, jak minął dzień, spróbuj odwrócić sytuację. Zgadnij, co mnie dziś totalnie zaskoczyło. Lub mam historię, ale najpierw chcę wiedzieć, jak tobie poszło.
Taka lekka gra słów nie tylko ożywia dialog, ale również buduje napięcie i sprawia, że on pragnie więcej. Ale uważaj, tajemniczość nie może przerodzić się w dystans emocjonalny. Gdy staniesz się zbyt zamknięta, on może to zinterpretować jako brak zainteresowania. Dlatego znajdź złoty środek. Pokaż, że jesteś ciepła, obecna i zaangażowana, ale nie odkrywaj wszystkich kart jednocześnie. Pamiętaj, że to właśnie równowaga między dostępnością a zagadką sprawia, że stajesz się dla niego kimś wyjątkowym. Żyj pełnią życia, zachowując przy tym swoje sekrety. Dziel się nimi stopniowo. Pozwól mu zgadywać, domyślać się, pytać. To nie tylko utrzyma jego zainteresowanie, ale przede wszystkim sprawi, że zacznie za tobą tęsknić, bo to, czego nie da się uchwycić w pełni, zawsze kusi najmocniej. Drogie królowe, prosimy o chwilę waszej uwagi. Zanim ruszymy dalej, pozwólcie, że zwrócimy się do was z drobną prośbą. Nasz skromny zespół ma ambitny cel – przekroczyć próg tysiąc subskrybentów. Zamiast prosić o wsparcie finansowe, bylibyśmy niezmiernie wdzięczni, jeśli mogłybyście nas wesprzeć jednym prostym kliknięciem subs- subskrybuj. Dziękujemy z całego serca. Numer cztery. Unikaj konfrontacji. Pozwól mu samemu zrobić pierwszy krok. Zamiast od razu wyjaśniać każdą niejasność, gdy między wami coś nie gra, warto czasem spojrzeć na sytuację z innej perspektywy. Choć naturalną reakcją wielu kobiet jest potrzeba natychmiastowej rozmowy, by uzyskać jasność, czasem o wiele skuteczniejsze może się okazać milczenie. To właśnie wtedy, gdy przestajesz nalegać i wycofujesz się z rozmów, zaczyna się prawdziwa magia. On zaczyna się zastanawiać, co się dzieje i dlaczego przestałaś reagować tak jak zwykle. Mężczyźni często inaczej niż kobiety podchodzą do napięć w relacjach. Gdy czują się przytłoczeni emocjonalnym naciskiem, mają tendencję do wycofywania się. W sytuacji, w której pytasz, dlaczego jesteś taki chłodny lub co się z tobą dzieje, może to jedynie pogłębić jego dystans, ale gdy zamiast tego pozwolisz, by cisza przemówiła za ciebie, dajesz mu przestrzeń, by sam zauważył, że coś się zmieniło. Zamiast dramatyzować czy obarczać go pytaniami, subtelnie zmień swoje zachowanie. Stań się mniej dostępna, nie wychodząc przy tym na chłodną czy obrażoną. W ten sposób stworzy się naturalna luka, która w jego sercu pozostawi pustkę. Tę pustkę zacznie odczuwać i to właśnie z niej zrodzi się tęsknota. Przypomnij sobie wasze rozmowy, twój śmiech, sposób, w jaki patrzyłaś mu w oczy. I to właśnie ta nostalgia popchnie go do tego, by znów się do ciebie zbliżyć. Ważne, by w tym czasie nie dawać mu powodów do odczytania twojej postawy jako wrogości czy obrazy.
Bądź serdeczna, ale trzymaj lekki dystans emocjonalny. Skup się na sobie, swoim czasie, swoich sprawach. Pokaż mu, że twoje życie toczy się dalej, niezależnie od tego, czy on w danym momencie w nim uczestniczy. Taka postawa budzi szacunek, a jednocześnie daje mu bezpieczną przestrzeń, by podjąć inicjatywę bez presji. Ta strategia działa również w inny, równie ważny sposób. Pozwala ci odzyskać emocjonalną równowagę. Zamiast pogrążać się w analizach i niekończących się rozmowach, zachowujesz spokój, co nie tylko działa na ciebie kojąco, ale też czyni cię bardziej atrakcyjną w jego oczach. Mężczyźni często doceniają kobiety, które potrafią zachować klasę nawet w momentach niepewności. To sygnał dojrzałości emocjonalnej. Oczywiście to nie oznacza, że powinnaś ignorować realne problemy. Gdy pojawi się coś naprawdę istotnego, otwarta i szczera rozmowa pozostaje niezbędna. Jednak w przypadku drobnych nieporozumień czy chwilowego oddalenia czasem lepiej poczekać i pozwolić, by to on dostrzegł zmianę i zapragnął ją naprawić. Numer pięć. Ciesz się życiem bez niego i pozwól mu to zauważyć. Jednym z najskuteczniejszych sposobów, by sprawić, że mężczyzna zacznie naprawdę za tobą tęsknić, jest pokazanie mu, nie nachalnie, lecz subtelnie, że twoje życie jest pełne kolorów, radości i ciekawych doświadczeń, nawet wtedy, gdy nie ma go obok. Gdy zauważy, że potrafisz być szczęśliwa bez jego obecności, w jego wnętrzu nieświadomie obudzi się pragnienie ponownego bycia częścią twojego życia. Nie oznacza to jednak, że musisz przesadzać w pokazaniu, jak bardzo cieszysz się bez niego. Chodzi raczej o to, by w naturalny sposób cieszyć się każdą chwilą, żyć pełnią życia, jednocześnie subtelnie sygnalizując, że twoje szczęście nie zależy od niego. Mężczyźni szczególnie przyciągani są do kobiet, które emanują pewnością siebie i niezależnością. To właśnie możesz wykorzystać na swoją korzyść. Jednym z najprostszych, a zarazem najskuteczniejszych sposobów, by dać mu do zrozumienia, że żyjesz pełnią życia, jest korzystanie z mediów społecznościowych. Nie musisz wysyłać bezpośrednich sygnałów, ale jeśli zauważy, że spędzasz czas z przyjaciółmi, odkrywasz nowe pasje, czy po prostu cieszysz się chwilą, zacznie się zastanawiać, dlaczego nie jest tego częścią. Ta delikatna forma FOMO, angiel Fear of Missing Out, strach przed pominięciem, sprawi, że zacznie starać się bardziej angażować w twoje życie. Jednak równie skuteczne będzie zastosowanie tego podejścia poza światem cyfrowym. Kiedy zapyta cię, co robiłaś w weekend, wspomnij o fantastycznym przeżyciu, ale nie zdradzaj wszystkich szczegółów. Możesz powiedzieć na przykład, spędziłam wspaniały dzień z przyjaciółmi. Było po prostu cudownie. Tego rodzaju wypowiedź wystarczy, by rozbudzić jego ciekawość. Zacznie się zastanawiać, co dokładnie się wydarzyło, z kim byłaś i dlaczego byłaś tak szczęśliwa. Bardzo ważnym aspektem jest twoje zachowanie, kiedy go spotykasz lub rozmawiasz z nim. Jeśli będziesz emanować radością i energią, a nie okażesz, że tęsknisz za nim lub czekałaś na jego uwagę, poczuje twoją pozytywną aurę i będzie pragnął być częścią twojego szczęścia.
Ludzie naturalnie przyciągani są przez energię pozytywnych emocji. Jeśli ją będziesz emanować, z pewnością poczuje się do ciebie przyciągany. Najistotniejsze w tym wszystkim jest to, że nie robisz tego z zamiarem manipulacji, lecz po prostu dlatego, że czujesz się dobrze we własnej skórze. Poświęcaj czas na rozwijanie siebie, odkrywaj nowe hobby, spędzaj czas z ludźmi, którzy dodają ci energii i rośnij jako osoba. Efektem ubocznym będzie to, że zauważy, jak wyjątkowa jesteś i jak wiele wartości ma spędzanie z tobą czasu. Mężczyźni często traktują rzeczy za pewnik, gdy myślą, że ktoś jest zawsze dostępny. Kiedy jednak pokażesz mu, że potrafisz żyć pełnią życia także bez jego obecności, zrozumie, że nie może cię traktować jako coś, co jest zawsze pod ręką. Będzie starał się poświęcać ci więcej uwagi, bo zacznie dostrzegać, jak cenne jest to, że może być częścią twojego życia. Podsumowując, ciesz się życiem niezależnie od niego, nie jako strategia, lecz jako filozofia życia. Kiedy będziesz szczęśliwa i będziesz to pokazywać, poczuje to i zrodzi się w nim pragnienie, by zbliżyć się do ciebie. Pokaż mu, że jesteś kobietą, która bierze swoje szczęście w swoje ręce. To sprawi, że stanie się nieodparta. Numer sześć. Zmień swoją rutynę, ale bez wielkich zapowiedzi. Podsumowując, zamiast ulegać impulsowi natychmiastowego działania, czasem warto dać sobie i jemu przestrzeń. Zamiast mówić, milcz. Zamiast pytać, obserwuj. Zamiast nalegać, żyj swoim życiem. Kiedy nie jesteś dostępna emocjonalnie na każde zawołanie, budzisz w nim pragnienie powrotu do równowagi, do ciebie. I właśnie wtedy, w tej ciszy i niedopowiedzeniu, on zaczyna naprawdę tęsknić. Ludzie to stworzenia przyzwyczajenia. Kiedy w związku lub na etapie poznawania się wykształca się pewna rutyna, druga osoba często zaczyna traktować ją za coś oczywistego. Właśnie w tym momencie możesz wykorzystać zasadę zmiany, aby nieświadomie sprawić, by tęsknił za tobą. Klucz tkwi w tym, by zrobić to subtelnie, bez ogłaszania tego głośno lub wyjaśniania. Może masz zwyczaj codziennie pisać do niego jako pierwsza rano albo zawsze znaleźć czas dla niego wieczorem. Może spotykacie się regularnie w określone dni, a on wie dokładnie, kiedy jesteś dostępna. Co się stanie, gdy złamiesz te schematy? Wtedy zacznie bardziej świadomie zauważać twoją obecność. Wyobraź sobie, że jest przyzwyczajony do tego, że codziennie wysyłasz mu czułą wiadomość rano, a pewnego dnia tej wiadomości nie ma. Początkowo może nie zwróci na to uwagi, ale kiedy to się powtórzy, zacznie się zastanawiać, dlaczego nie napisała, co robi teraz. Jego myśli zaczną krążyć wokół ciebie i to właśnie jest efekt, który chcesz uzyskać. Nie chodzi jednak tylko o wiadomości. Jeśli zwykle reagujesz na jego zaproszenia lub propozycje od razu, spróbuj celowo poczekać nieco dłużej, zanim odpowiesz.
Bywaj czasem zajęta. Nie udawaj tego, ale pokaż, że naprawdę masz swoje sprawy. Pokaż mu, że masz życie, które nie kręci się tylko wokół niego. Kolejnym sposobem na zmianę rutyny jest wprowadzenie nowych aktywności do swojego życia. Może zaczniesz nowe hobby lub spędzisz więcej czasu z przyjaciółmi. Ekscytującym efektem ubocznym będzie to, że zyskasz nowe doświadczenia, o których będziesz mogła opowiadać, przez co staniesz się bardziej interesująca i niezależna. On zacznie być ciekawy, co się zmieniło w twoim życiu i zechce być tego częścią. Ważne jest, by te zmiany nie były robione z premedytacją ani z chęci złośliwości. Nie chodzi o tworzenie sztucznej dystansu czy karanie go, lecz o świadome kreowanie własnego życia. Efektem ubocznym będzie to, że dostrzeże, że nie wszystko jest oczywiste. I właśnie to sprawi, że zacznie bardziej cię doceniać. W tym procesie odgrywa rolę psychologiczny efekt. Ludzie pragną często tego, co się zmienia lub nie jest już czymś pewnym. Jeśli więc nagle nie będziesz już zawsze dostępna natychmiast lub złamiesz swoje zwykłe schematy, powstanie pewna emocjonalna luka. Będzie chciał ją nieświadomie wypełnić, podejmując więcej inicjatywy, wkładając więcej wysiłku i bardziej świadomie dostrzegając cię. Podsumowując, zmieniaj małe rzeczy w waszej dynamice, nie zapowiadając tego. Bądź mniej przewidywalna, zaskakuj go nowymi aktywnościami i pokazuj, że twoje życie nie toczy się według stałego schematu. Te drobne zmiany sprawią, że zacznie tęsknić za twoją obecnością, a to z kolei sprawi, że poczuje silniejszą więź z tobą. Numer siedem. Pozwól mu cię zdobywać, ale nie nagradzaj go zbyt szybko. Zjawisko psychologiczne, które tkwi głęboko w naszej naturze, mówi, że cenimy rzeczy, na które musimy zapracować. To, co jest łatwo dostępne, szybko traci na wartości. Właśnie to zjawisko możesz wykorzystać, aby sprawić, by zaczął cię bardziej pragnąć i bardziej się starać. Kluczem jest znalezienie odpowiedniej równowagi między dystansem a nagrodą. Wiele kobiet popełnia błąd, dając mężczyźnie całą swoją uwagę, gdy tylko zauważą, że jest nim zainteresowany. Odpowiadają natychmiast na każdą wiadomość, zgadzają się na każde spotkanie i są zawsze dostępne. Jednak gdy mężczyzna zorientuje się, że może cię mieć bez większego wysiłku, szybko traci zainteresowanie zdobyciem cię. Zmieniając zasady gry, pozwól mu przejąć inicjatywę. Czekaj z odpowiedzią na wiadomości. Nie bądź zawsze dostępna na spotkanie. Jeśli dostrzegnie, że musi włożyć trochę wysiłku, by zdobyć twoją uwagę i czas, zacznie inwestować więcej. To zachowanie jest głęboko zakorzenione w męskiej psychice. Kiedy musi walczyć o ciebie, Zacznie cię bardziej cenić. Jednak uważaj, nie chodzi o to, byś celowo wydawała się niedostępna lub grała w gry. Twoim celem jest pokazanie mu, że jesteś kobietą, która zna swoją wartość i nie zadowala się byle czym. Bądź przyjazna, ale jednocześnie wyzwaniem. Pokaż mu, że dostrzegasz jego starania, ale nadal musi się starać, aby naprawdę cię zdobyć. Kolejny ważny punkt. Kiedy on podejmuje wysiłek, nie nagradzaj go od razu. Jeśli po kilku dniach milczenia napisze do ciebie, nie rzucaj się na niego, by się spotkać. Pozwól mu poczekać. Pokaż, że masz własne życie i nie czekałaś tylko na jego wiadomość. Kiedy spotykacie się lub piszecie, dawaj mu poczucie bliskości, ale nie za dużo. Bądź serdeczna, ale utrzymuj pewien dystans. W ten sposób będzie zawsze ciekaw, co dalej i poczuje się zmotywowany, by prawdziwie zdobyć twoje serce. Zasada ta działa nie tylko na początku relacji, ale także wtedy, gdy znacie się już dłużej. Mężczyźni uwielbiają wyzwania, a jeśli poczują, że nie mogą cię łatwo zdobyć, będą cię bardziej cenić. Podsumowując, pozwól mu się starać, by cię zdobyć. Nie bądź zbyt dostępna, reaguj z rozwagą i nie nagradzaj go natychmiast za małe wysiłki. Dzięki temu utrzymasz jego zainteresowanie i sprawisz, że będzie cię naprawdę tęsknić, gdy cię nie będzie. Numer osiem. Nie bądź zbyt gorliwa. Pozwól mu zrobić pierwszy krok. Entuzjazm jest naturalnym uczuciem, które pomaga nawiązywać i podtrzymywać relacje. Jednak jego nadmiar może prowadzić do niepożądanych skutków. Zbyt wielkie zaangażowanie w początkowych etapach znajomości, gdy jesteś tą osobą, która zawsze zaczyna rozmowę, proponuje spotkania czy pyta o jego czas, może nieświadomie sprawić, że mężczyzna poczuje się zbyt pewnie i zacznie traktować twoją obecność jako coś oczywistego. Gdy nie ma żadnych trudności w zdobywaniu twojej uwagi, może stracić zainteresowanie tym, co by się działo, gdyby to on musiał się bardziej starać. Dlatego istotne jest, byś znalazła równowagę i czasami odwróciła rolę, dając mu przestrzeń do działania. Pozwól, by to on przejął inicjatywę i pokazał, że naprawdę zależy mu na twojej uwadze. Zatem, jak w praktyce możesz zmienić podejście i sprawić, by to on starał się bardziej? Kluczowym elementem jest cierpliwość i świadomość, że nie musisz zawsze wykazywać inicjatywy. Pozwól mu zrobić pierwszy krok. Zamiast zawsze to ty wysyłać pierwszą wiadomość, proponować wspólne spędzenie czasu, pozostaw mu trochę przestrzeni. Poczucie, że musi się wysilić, aby zdobyć twoją uwagę, skutkuje tym, że zaczyna bardziej doceniać każdą chwilę, którą spędzacie razem. Pamiętaj, mężczyźni z natury są myśliwymi. W ich psychice zakodowane jest pragnienie zdobywania, dążenia do celu i zdobycia tego, co nie jest od razu dostępne. Często, jeśli kobieta jest zbyt dostępna i okazuje zbyt duże zainteresowanie, mężczyzna zaczyna traktować ją jako coś, co jest łatwo osiągalne. A to sprawia, że z czasem traci w niej zainteresowanie, ponieważ nie czuje już wyzwań, które pociągają go do jej zdobycia.
Właśnie dlatego, aby utrzymać mężczyznę w swoim życiu i sprawić, by cię bardziej doceniał, musisz dać mu odrobinę przestrzeni. Zamiast nieustannie reagować na jego wiadomości i pytania, daj mu chwilę na to, by sam wykazał się inicjatywą. Możesz się zdziwić, jak zmieni się jego zachowanie, gdy poczuje, że musi przejąć kontrolę nad sytuacją. Gdy nie jesteś zbyt gorliwa i pozwalasz mu podejmować decyzje, daje to wyraźny sygnał, że ty również cenisz swoją przestrzeń i czas, co sprawia, że zaczyna cię bardziej szanować. Oczywiście, kluczem do sukcesu nie jest tylko trzymanie dystansu. Należy pamiętać, że nie chodzi o granie w gry czy manipulowanie jego uczuciami. Chodzi o to, byś mogła być sobą, być w pełni autentyczna i jednocześnie zbudować relację, w której obie strony mają równą rolę do odegrania. Bycie zbyt gorliwą i reagowanie na każde jego zaproszenie może dać wrażenie, że nie masz nic do zaoferowania poza swoją obecnością. A prawda jest taka, że każda osoba ma swoje życie, pasje, cele, marzenia i to jest właśnie coś, co powinno przyciągać drugą stronę. Jeśli natomiast zawsze jesteś gotowa do odpowiedzi na każde jego zapytanie czy propozycję, może to stworzyć wrażenie, że twoje życie w pełni koncentruje się na nim. Mężczyzna, widząc, że masz dla niego zawsze czas, zaczyna odbierać to jako coś oczywistego. By tego uniknąć, zamiast natychmiastowej reakcji, pozwól mu poczekać, daj przestrzeń na to, by sam podjął inicjatywę. W taki sposób pokażesz, że masz swoje życie i nie czekasz na każdą jego wiadomość. Nie chodzi o to, by stać się niedostępną czy stwarzać atmosferę niepewności, ale bardziej o to, by ukazać, że twoje życie toczy się własnym rytmem, a jego obecność w nim jest jedynie jednym z elementów. To pozwala zbudować poczucie równowagi w związku, w którym oboje wkładają równy wysiłek w rozwijanie relacji. Warto również zaznaczyć, że zmniejszenie swojej aktywności w początkowych fazach relacji nie oznacza, że musisz nagle stać się zupełnie nieosiągalna. Zamiast tego chodzi o to, byś po prostu nie była nadmiernie gorliwa i pozwalała mu nawiązywać kontakt, o ile rzeczywiście tego chce. Nie musisz wysyłać mu ciągle wiadomości, nie musisz szukać spotkań na siłę. Jeśli on chce spędzać z tobą czas, zrobi to, wykazując się samodzielnością. Równocześnie nie zapominaj, że takie zachowanie nie ma na celu chłodzenia relacji, ale raczej ich pogłębianie. Kiedy mężczyzna zaczyna się starać, nie będzie traktował cię już jak coś, co jest łatwo dostępne, ale jako osobę, którą musi zdobyć, co tylko wzmocni jego zaangażowanie. Dzięki temu poczuje się bardziej związany z tobą i doceni, jak wyjątkowa jesteś. Podsumowując, aby utrzymać mężczyznę w swoim życiu i sprawić, by cię bardziej doceniał, nie chodzi o to, by stwarzać atmosferę nieosiągalności, ale raczej o to, by pozwolić mu wykazać się, starać się o ciebie. Zamiast być zawsze pierwszą, która wyciąga rękę, pozwól mu przejąć inicjatywę. Bądź cierpliwa i daj mu czas na to, by pokazał, że naprawdę mu zależy. Pamiętaj, że kluczem do budowania wartościowej relacji jest wzajemne zaangażowanie, a nie jednoosobowa inicjatywa. Na zakończenie zostawiam Ci dwa filmy, które pozwolą Ci zgłębić tajniki filozofii stoickiej. Jeśli film Ci się podobał, napisz dziewięć w komentarzach. Jeśli nie, napisz zero, bym wiedział, jak ulepszyć moje przyszłe produkcje. A jeśli nasze treści Cię zainteresowały, rozważ subskrypcję kanału, gdzie regularnie tworzymy spersonalizowane materiały specjalnie dla Ciebie. Zapraszam do zostawienia komentarza, zawsze chętnie je czytam i odpowiadam. Dbaj o siebie, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Do zobaczenia wkrótce i z Bogiem!